Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak ustawić czas wygaśnięcia podświetlenia klawiatury w DELL 7320 Detachable. To ustawienie pozwoli Ci wybrać czas, po którym podświetlenie klawiatury się wyłączy w momencie braku aktywności. Aby to zrobić, musisz być w BIOSie. Jeśli nie wiesz, jak w konkursie, na naszym kanale znajdziesz instrukcję BIOS w komputerze DELL 7320 Detachable. A kiedy to zrobisz, po prostu przejdź do klawiatury. Następnie przejdź do klawiatury, wygaśnięcia zasilania AC i baterii. Możesz zmienić to ustawienie dla zasilania AC, gdy jest podłączone do prądu, oraz dla baterii, gdy jest odłączone. I możesz ustawić to na dowolny czas, jaki chcesz. Na przykład dla zasilania AC ustawię to na 15 minut, a dla baterii ustawię to na 5 minut. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.